Hej wszystkim, tu LunaDeLula, witam Was z San Myshuno. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego zaczynam akurat w tym momencie filmik, skoro prawie wszyscy są w pracy. Armin właśnie się zbiera, ale słuchajcie, Mateusz dzisiaj do pracy nie poszedł, bo on strasznie był wykończony tym poszukiwaniem żony i w ogóle musiał wziąć sobie urlop. Biedny, nie? Też mu współczuję. Także musi tutaj się ogarnąć, generalnie wziąć jakiś prysznic i tak dalej. Ale zanim do tego dojdzie, to słuchajcie, obudziły go pewne dźwięki na korytarzu, no bo przyszła poczta, a nasza sąsiadeczka szybciutko poleciała zapłacić rachunki. Pamiętacie oczywiście, że Mateusz ma z jej mężem na pieńku, bo oni dość głośno tam hałasowali i tak dalej. No i chciał tutaj wprowadzić w życie pewien niecny plan, żeby troszkę z nią poflirtować i żeby jeszcze bardziej tego sąsiada zdenerwować. Zobaczymy, czy mu się to uda, słuchajcie. Jezu, myślałam, że nasza sąsiadka gdzieś poszła, zniknęła. Ale widzę, że nie, że jest. O super, znowu rozmawiacie przez ścianę, jak słodko. Patrzcie, jak ten nie krępuje się w ogóle, łazi do nas na chatę, wbija bez żadnej krępacji. Okej, dobra. Podoba mi się jej strój. Ona jest młodą dorosłą. Okej, dobra. Oni chyba mają dzieci. Patrzcie, jej mąż gdzieś poszedł pewnie do pracy. Więc staram się tutaj nawiązać z nią jakieś, wiecie co, relacje. Pogadamy trochę o wampirach, poflirtujemy. A nie, chyba jeszcze za wcześnie, słuchajcie, pomyśli, że jesteśmy jacyś dziwni czy coś. Musimy to rozegrać na zimno. Tak, Mateusz, słuchajcie, chce się tutaj zemścić na sąsiedzie. Zobaczmy sobie w ogóle jego relacje z tym sąsiadem. Nie są, słuchajcie, zbyt wesołe. Niedawno tutaj nawet doszło do rękoczynów, ale widzę, że tutaj już trochę lepiej, dobra.
Trent.
Okej, ona jest porywcza. No dobra.
Zagu.
Zobaczymy. Nie chodzi nam tutaj przecież o nic poważnego, tak? Tylko troszkę chcemy wnerwić naszego sąsiada. Słuchajcie, ja myślę, że nasz Mateusz idealnie nadaje się do polityki. Naprawdę idealnie. Tutaj pierwsze knucia już są na starcie, także spoko. Okej, zobaczymy, jak uda nam się tutaj z naszą sąsiadką. Chciałabym troszkę z nią czasu pospędzać, właśnie żeby nasz sąsiad się zastanawiał, o co chodzi, żeby miał po prostu o czym myśleć. Kariera polityczna, co możemy? Dobra, podyskutujemy o polityce.
Dobra, niech tam będzie. Kurczę, muszę wam powiedzieć, że nasz Mateo wygląda nieźle. Dobra, ty w ogóle tutaj masz coś tam z tymi potrzebami, tak? Widzę tutaj, trzeba wziąć prysznic, trzeba coś zjeść. Może uda nam się wyruszyć też na siłownię, ale słuchajcie, nie wiem, nie jestem tego aż tak pewna, czy nam się uda, bo dzisiaj chciałabym się też troszkę Armin zająć, bo ona ostatnio jest taka, wiecie, odsunięta na bok. <laughs> Dobra, plotkuj. Ostatnio bardzo, bardzo mam ochotę grać w tego save'a i tutaj troszkę namieszać w życiu naszych simów. No, ale kto ogląda moje filmiki, to wie, że ja po prostu tutaj lubię mieszać i bez tego nie byłoby <laughs> po prostu dla mnie żadnej frajdy z grania. Okej, dobra. Ona mi troszkę wygląda na taką simkę, właśnie nie na młodą dorosłą, tylko na dorosłą już. A w ogóle nie wiem, czy oni mają dzieci, bo wydawało mi się, że jak się tutaj wprowadzaliśmy, to ona była w ciąży, ale nie jestem pewna w sumie. W 100%. Dobra, zapytaj, jak minął dzień, okej, pochwal strój. Muszę Wam powiedzieć, że trochę ciężko nam tutaj te relacje z nią nawiązać. Znaczy mam takie wrażenie, ale to może to tylko wrażenie po prostu. Zabawne, opowiedz dowcip. Dobra, opowiedz dowcip jej, nie będziemy tu zdradzać sekret, nie będziemy całego odcinka poświęcać na budowanie relacji z nią, ale już wiecie, słuchajcie, wiecie, do czego my tutaj zmierzamy. Ostatnio mówiliście też, że Hanna, czyli ta dziewczyna, z którą ostatnio się umawiał Mateusz, całkiem, całkiem jest. Także dobra, zapamiętałam to. Ożywiona rozmowa, czekaj, bo ty jej nie wyprosiłeś, mój drogi. Będziesz się tu kąpać, ona będzie tu siedzieć, oglądać TV. Dobra, nie, można ją wyproś, skorzystaj z toalety. Dobrze by było może rodziców odwiedzić, ale chyba zaraz dziewczyny wrócą z pracy i właśnie chciałam się tutaj Armin zająć. Dobra, sąsiadeczka już sobie poszła. Super, super, super. Dobra, przyspieszymy tutaj troszkę czas. Uuu, Mateo, ta twoja sexy koszula robi robotę normalnie. Dobra, o której dziewczyny w ogóle wracają z pracy? Patrzcie, rozbawiony jest. No, na fali, ulala. Do której ty pracujesz, moja droga? Do 17, czyli jeszcze godzinę tutaj mamy. O, ty jesteś głodny. No, ogarniemy Mateusza i słuchajcie, może Armin wróci. Co to jest w ogóle? No to zjemy sobie porcję kary. No szybciutko, szybciutko uwijaj się pod tym prysznicem. O, patrzcie, Małgorzata wróciła. Ja ją od razu muszę przebrać z tego stroju, bo to jest w ogóle jakiś skandal. <laughs> Zmień strój, proszę bardzo, ubierzemy ją w tą sukieneczkę. O, Mateusz oczywiście dostał na konto swoją kaskę. Chodź tutaj, moja droga, skoro jesteś taka spięta, proszę bardzo. Graj w grę. Simowie na zawsze. Dobra.
Patrzcie, sąsiadeczka powróciła. Uuu, nudzi jej się, no, no, no. A my tutaj dopiero co zaczęliśmy jeść. Czekajcie, dobra, trzeba to wykorzystać. Popraw humor. O, dobra, opowiedz flirciarski dowcip, czemu nie? Kurczę, chyba się jej podobamy, co nie? Jak myślicie? Ulala. Się będzie działo, się będzie działo, coś mi się tak wydaje. Ale ten Mateusz po prostu to jest taki gracz, że niech go. Yeah, Sims 1. Tu, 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 tu. <laughs> Czekam na tą Armin i czekam. Coś jej się do domu nie spieszy. Okej, dobra. Przy okazji sobie tutaj jemy. Dobra, okażemy jej podziw, co nie? O, tu, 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 tu. Schlebiaj. O, już nawiązaliśmy jakieś flirciarskie relacje. Patrzcie, dobra, zapytamy, czy jest w związku. Oczywiście wiemy, że jest w związku, ale oczywiście trzeba się zapytać. Mamy ten zielony pasek taki, wiecie, nawet nie w połowie, a już nam się jakiś różowy pojawił. Okej, festiwal smaków, słuchajcie, jest dzisiaj, ale mamy troszkę inne plany. Okej, są małżeństwem, to już wiedzieliśmy, więc to tam mniejsza z tym. O kurcze! <gasps> Leroy zaprasza nas na randkę! Aaaa! Dlaczego moje plany, wszystkie plany zawsze biorą w łeb? Dlaczego? Dobra, idziemy z Leroyem na randkę, słuchajcie. Najlepsze decyzje to są spontaniczne decyzje. Słuchajcie, nie ma to jak iść na randkę z facetem, byłem swojej matki i spotkać <laughs> swoją matkę na tej randce. Brawo, brawo, brawo. Brawo dla losu. <laughs> Masakra, dobra. Może będziemy udawać, że naszej mamy tu nie ma, co? Patrzcie, jaki wzrok. <laughs> No tak, Leroy był kiedyś z Emilią, a Emilia jest mamą naszej Małgorzaty. Ale dobra, mniejsza z tym. Nie ma tutaj Emilii, nie, nie, nie. Kurczę, do jakiego on podrzędnego baru nas zaprosił, no ale dobra. Poprosimy o stolik. Słuchajcie, Małgorzata się cieszy, że Leroy ją zaprosił, bo on się jej bardzo, bardzo podoba. A Kira też jej zresztą się bardzo, bardzo, bardzo podoba. Ale Leroy chyba ją, tak mi się wydaje, troszkę mocniej pociąga. Wiecie, co jest głupie? Jak ktoś nas zaprasza na randkę i zaprasza nas do jakiegoś lokalu, to dlaczego my później mamy za to płacić? No hello!
Dobra. Usiądźmy, proszę bardzo, smacznego. No, no, no. Uuu, powiedział nam, że świetnie wyglądamy. Czy źle przeczytałam? Nie wiem, bo skasowałam to tak bardzo szybko, ale okej. Dobra, zagadajmy coś zagadajmy do niego romantycznie, pochwalimy wygląd. W ogóle musimy coś zamówić do tego stolika, bo później, wiecie, miną lata, zanim coś dostaniemy. Jak już nasz tu... O mój Boże, jeszcze nasz ojciec się tu wkręcił. Nie! Tato, idź do domu. <laughs> Co za masakra w ogóle, kurde. Czekajcie, możemy go jakoś stąd tego? Wiecie, pewnie Frank sobie pomyślał, o, przyszła moja córka do restauracji i w ogóle spotkała tutaj przypadkiem Leroya, no to może się do nich dołączę. Nie! Idź do domu. Dobra, obejmiemy go, kurde, mam nadzieję, że on sobie pójdzie. W ogóle nasz kuzyn też przyszedł, w ogóle tu normalnie są wszyscy, których znamy, więc może się tak dyskretnie ewakuujemy stąd z Leroyem, jak myślicie, bo to jest takie trochę dziwne, nie? Dobra, obejmiemy się z tatą i słuchajcie, Małgorzata stwierdzi, że już jadła i w ogóle nie będzie nic zamawiać. Słuchajcie, zrezygnujemy z tego stolika, bo to jest jakaś masakra. I udamy, słuchajcie, że my już w ogóle wychodzimy, nie było nas tutaj, nie ma o czym mówić. A tak naprawdę gdzieś tam za rogiem będziemy czekać na Leroya, bo widzę, że Frank chyba nie ma ochoty stąd wyjść. Usiadł sobie tutaj, dobra. Dobra, o mój Boże, znowu trafiliśmy na mamę, to jest <laughs> jakiś Saigon, patrzcie, jak się wróciła. Czekajcie, nie no, zagadamy tutaj do mamy na chwilę, żeby nie było. Tak, mamo, byłyśmy w restauracji, dobrze się odżywiamy. Emilia tutaj normalnie chodzi cały czas, a przyszła chyba sobie zjeść z mężem obiad. Dobra, chyba nawet ten nas nie zauważyła, powiedzmy. Także my się stąd ewakuujemy, bo pełno tu jest naszej rodziny. Rozmawiaj z... Aha, bo moja randka się toczy. A co, ja nie mogę się ten przemieszczać, jak mi się... Jak ten, tego randka trwa? Jaki bezsens. Dobra, czekajcie. Muszę z tej randki zrezygnować. O nie! Nie dzwoń do mnie nigdy. Dobra, trudno, musiałam to zrobić. Wiecie, jak jest. Tego nie było. Mam nadzieję tylko, że on się z nami spotka. Teraz. No, nie mogliśmy tu zostać. Czy on tego nie rozumie? Czekajcie, bierzemy go ze sobą. Dobra. Patrzcie, jak tam biedny stoi i się kiwa. <laughs> Super, spotka się z nami na miejscu. Nie, te randki w simach po prostu nigdy mi nie wychodzą. Dobra. Nie, nie pójdziemy do żadnej restauracji, słuchajcie, tym razem.
Pójdziemy sobie do jakiegoś baru. Czekajcie, kurczę, tutaj usunęłam ten bar i nie mam nic. No to wybierzemy się do Wierzbowej może. Do niebieskiego aksamitu. A co nam szkodzi, kurczę? Fajnie, jesteśmy w niebieskim aksamicie. Podejdźmy sobie tutaj, mam nadzieję, że za chwilkę... A, jest barman już na miejscu, no to super. Może zamówimy sobie drinki. Zamów drinka dla grupy, proszę bardzo. Ale zamówimy sobie, powiedzmy to białe wino. Okej, widzę, że już pierwsi simowie tutaj piątkowi się pojawiają. Mamy piątek w simach. <laughs> Dobra, może skoczymy sobie z nim na jakąś dyskotekę dzisiaj, co? Z Leroyem? On to chyba lubi się tak gibać na parkiecie, coś mi się wydaje. No i oczywiście o kasie myśli, jak zwykle. A gdzie ty idziesz, moja droga? A, ty do toalety musisz pilnie. Patrzcie, Leroy tutaj nie odstępuje i na krok, ulala. Głodna też jesteś? Biedna, kurczę, no widzisz, Leroy miał cię wziąć do restauracji na porządny obiad, no i tak się złożyło, że teraz jecie chipsy w niebieskim aksamicie, no ale no, taki bywa los, okrutny i przewrotny, cóż można tu powiedzieć. Poza tym, że gra mi się przycięła przed chwilą. Dobra, to idź do tej toalety, moja droga. A patrzcie, wzięła sobie to wino, super. A nie, jeszcze coś tam wytrzymasz, nie? Masz pęcherz mocny? No zobaczymy. Mam nadzieję, że tak. Co ona taka jakaś zdesperowana w ogóle? Jeju, jaka minka. Wiecie co, ona chyba nie jest zadowolona z tego, że ta randka, która miała być taką fajną randką, no niestety nie wypaliła. No ale tak to jest, jak się cała rodzina zeszła do lokalu, no to lepiej nie pokazywać się tam z Leroyem, z wiadomych względów. No więc musieli się ewakuować. No. Ale widzę, że Leroy, słuchajcie, się tym nie przejmuje. Dla niego chyba najważniejsze jest to, że ma fajną kobietę obok siebie i życie jest super. W ogóle ma jeszcze tutaj kieliszek do połowy pełen, więc uhu! <laughs> Leroy się nie przejmuje takimi rzeczami. Dobra. Muszę wam powiedzieć, że Małgorzata bardzo fajnie wygląda w tym sweterku i w tych spodniach. Podoba mi się. No i biedna Armin znowu dzisiaj, kurde, zapomniana przeze mnie. Czekajcie, co my możemy tutaj... Utrzymuj kontakt, dobra. Może niech sobie utrzymuje kontakt. Tu, tu, tu. Chciałabym z tą koleżanką, z którą ostatnio te relacje nie były zbyt najlepsze, ale widzę, że tutaj nie mam nawet do wyboru. A jest Weronika Sadowska, jest, dobra. Utrzymuj kontakt z Weroniką. Dalej próbujemy się, słuchajcie, z nią zaprzyjaźnić trochę na siłę, no ale dobra.
O! Ciekawe, jaki smak chipsów ma. <laughs> Muszę wam powiedzieć, że Małgorzata jest bardzo do Franka podobna, szczególnie tak z profilu. Dobra, Gocha, pij to wino, bo wiesz jak jest. Za chwilę się posikasz. Skończ gadać z Leroyem na chwilę. Kurczę, muszę wam powiedzieć, że ten Leroy za taki przystojniak jest. Kurczę, blade. Tylko no właśnie, on nie, znaczy angażować się, no może i nie lubi się angażować. Przede wszystkim też nie lubi dzieci, tak? To jest ta jego taka cecha, przez którą rozstał się tak naprawdę z Emilią. Dobra. Biegnij do toalety, Małgorzato, może zdążysz. Dobra, zdążyła, okej, dobra. Ktoś mi wziął wino, kto zabrał się nie bał, przyznać się. No patrzcie, no tylko na chwilę człowiek zostawi wino i już nie ma. Dobra. O, widzę, że tutaj, o, ktoś leci na Leroya. O nie, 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 moja droga, on jest nasz. Możesz sobie co najwyżej pomarzyć. <laughs> A nawet i to nie. Patrzcie, jak na niego zerka bezczelnie. Dobra, ale Leroy tutaj nie jest zainteresowany. Gdzie on idzie? Co on robi? A, idzie do góry, do nas. O, la, la. Dobra. Szkoda, że tutaj ta przestrzeń tak nie została wykorzystana w jakiś lepszy sposób u góry. Ale dobra. Okej, sam na sam sobie rozmawiamy, fajnie. Aha, albo nie rozmawiamy, będziemy się teraz kręcić przez pół dnia. Może za chwilkę skoczymy gdzieś, gdzie coś będzie się działo, słuchajcie. Mam taką nadzieję przynajmniej. Schlebiaj mu, obejmij, dokładnie. Może coś romantycznego, nie? Zaś ta przylazła, kurczę blade. Patrzcie, jak się bezczelnie wtrąciła do rozmowy. Ale zaraz będziemy się tutaj całować z Leroyem, więc niech. Niech się patrzy jak chce. Proszę bardzo. Możemy tutaj zrobić małe przedstawienie. <laughs> Jest już trochę późno. Gośka, ty idziesz jutro do roboty. Nie, praca za 3 dni. Ohoho! Patrzcie, jaki wzrok w ogóle. Chyba chciałabyś się znaleźć na miejscu Małgorzaty, co? Coś mi się tak wydaje właśnie. Dobra, Gośka, nie odpuszczaj. Zdradź sekret, nie odpuszczaj. Ta tutaj próbuje na chama się wbić po prostu. Poproś o zostanie chłopakiem. Nie, no może nie, dobra, ale pocałujemy go jeszcze. Gdzie moglibyśmy się przenieść? Jest już troszkę późno. Ale może do jakiegoś klubu, co? Na chwilkę. Patrzcie, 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 jaka niezadowolona. A, hi, hi, hi. Może Leroy kiedyś coś tam z nią kręcił. Patrzcie, Małgorzata chce być ten. Grubiańskie powitanie. No też bym się wściekła, jakby mi tak, wiecie co chwilę wchodziła w słowa, bym sobie z kimś fajnym rozmawiała. No naturalnie, że tak, powiedz jej, ale oczywiście, wygarnij, skrzycz natychmiast. Wiecie, co my tu jeszcze możemy? Spław ją.
Okej, nie lubimy się. To na pewno. Obraź. Nie będzie mi tutaj przychodzić, kurczę, i ględzić, jak chce się pocałować z moim facetem. Właściwie to nie jest nasz facet, ale dobra, tam nieważne, mniejsza z tym, nie? Dokładnie, mów do ręki, hello. No, sugeruj, że matka jest lamą. No oczywiście, że jest lamą. <laughs> Patrzcie, ona wyzywa nas tutaj od śmieci <gasps> i od zepsutych padów, a my ją od śmierdzących butów. No i o to chodzi, to jest prawdziwa kłótnia, słuchajcie. <laughs> To mi się najbardziej podoba, ta interakcja. O nie, dziewczyno, mów do ręki. O Boże. Muszę wam powiedzieć, że czwórka coraz bardziej zaczyna mi się podobać. W ogóle po tej aktualizacji z dziećmi to już na maksa. Dobra, jesteśmy bardzo rozgniewane, no ale chyba nie będziemy się tutaj z nią bić. O mój Boże, nasza matka nas prześladuje i śledzi w ogóle. Gdzie jest Leroy? Czy on mnie zostawił tutaj? Czy on mnie tu zostawił w ogóle? Gdzie jest moja grupa? <gasps> Zostawił mnie. A to ci. A kto to? O, Morgan seniorka! To jest nasza babcia, tak? Nasza babcia duch. O nie, jak mógł nas tu zostawić? Słuchajcie, czekajcie, podróżujemy. Zobaczę, czy on jest w domu. <laughs> Akcja desperacja. Szukanie faceta po prostu. Gdzie poszedł? Cóż się z nim stało? Jesteśmy już na miejscu. Leroy powinien być w domu. Tak dziwnie ten domek jest ustawiony, że właśnie od tej strony się wchodzi, no ale okej. Bardzo mi się ten domek podoba. Szkoda tylko, że nie możemy tutaj włączyć światła. Okej, dobra. Fajnie, fajnie. Spotkaliśmy się tutaj. Więc bosko. Od razu przejdziemy, słuchajcie, do rzeczy, żeby on się nie zdążył położyć spać. Dobra. Miejmy nadzieję, że będziemy mogli tutaj zostać na noc, słuchajcie. I zobaczymy jeszcze, co przyniesie nam tutaj poranek. No, fajnie by było tutaj zostać, tak naprawdę. Myślę, że Małgorzata właśnie tego oczekuje. Może ona gdzieś tam po cichu liczy, kurczę, że będzie z tym Leroyem, chociaż on jest dużo starszy od niej, ale no dobra, nie wiem, tam o gustach się nie dyskutuje. Na pewno jest bardzo przystojnym simem. Z tym się zgodzę. Dobra, to leć szybko pod prysznic, moja droga. Kurczę, jeść ci się chce. No ale dobra, powinnaś do rana wytrzymać w sumie. Głupie jest to, że gdybyśmy tutaj zrobili sobie jedzenie, no to on będzie na nas tutaj krzywo patrzeć. Zobaczmy, czy możemy jej kupić tą cechę mile widziana, to się nazywało, czy jak to się tam nazywało?
Dobra, zaraz zobaczymy. Nie, mamy strasznie mało punktów szczęścia życiowego, nawet nie mamy co o tym myśleć. Dobra. Ale patrzcie, chyba możemy zostać na całą noc u niego. Wow! Ciekawe, co na to nasz brat i Armin. Ale myślę, że Małgorzata nie jest aż tak nieodpowiedzialna i że tam napisała im jakiegoś szybkiego SMS-a, że do domu nie wróci i że jest u Leroya. Także no dobra, no ciekawe pytanie tylko co z Akirą, nie? W ogóle zobaczmy ich relację, bo to też mnie interesuje bardzo. Okej, tutaj ten różowy pasek no, jest trochę mniejszy niż z Leroyem, no bo z Leroyem jest prawie na maksa. <gasps> Jezu, ale się wystraszyłam! Myślałam, że zawału dostanę. Świetnie, wampir w różowych skarpetkach, tak, tego mi było trzeba. O nie, jeszcze Małgorzatę nam porywa, nie! Cóż za noc! Pełna dziwnych zdarzeń, słuchajcie. I jeszcze pod prysznic chcemy iść? To jakieś dziwne jest, czekajcie. Dobra, wiem, że on będzie tak, plazmę pił, tak, z naszej szyi. Nie, no gościu! Co ty robisz w ogóle? Wampir? Ty jesteś naprawdę wampirem? Okej, no dobra, okej. Niezłe wdzianko, tak w ogóle. O nie, ale nas hipnotyzuje, nie! Ale te dźwięki po prostu tego wgryzania się w tą szyję, aż mi ciarki przeszły. Nie wiem w sumie na co bardziej mnie te ciarki przeszły, na te odgłosy czy na tą marynarkę niebieską. Patrzcie, jak z nas wysysa życie, o Boże, ale jesteśmy padnięte. Nie no, katastrofa, po prostu katastrofa. Gdzie ty idziesz? O nie, o Leroy jeszcze wstał. Pewnie usłyszał jakieś dźwięki, kurczę, ale już nie zdążył nam pomóc. No ojejciu, <laughs> jak się wejrzał na nas. Tutaj z tyłkiem do góry leżymy. Dobra, moja droga, wstań, weź, spróbuj się położyć do łóżka, jak dasz radę. Nie wiem, co ten Leroy tam wyprawia. Czy on się zbiera do pracy? Tak wcześnie wstaje do pracy? O matko. Ojej, patrzcie, jaki ona ma tu mudlet. Niedawno zatopione kły. Ajajajajaj. Biedna Małgorzata. Gośka, wstawaj z tej podłogi, kobito. Ja wiem, jesteś bardzo głodna. Ale patrzcie, ta energia w sumie nie jest aż taka tragiczna teraz. Czyli Leroy zrobił więcej, zrobił... Yeah, patrzcie, zrobił więcej z myślą o nas. Ja, jaki on jest słodki. To wstawaj i jedz tosta. Weź, a weź se porcję, no. Zrobił ci to, zjedz, no. A jak to wygląda u góry to mieszkanko? Aha, tu jest jeszcze jeden taki niby pokój. Nie no, fajnie, fajnie, fajnie.
<laughs> Stoi i je za jego plecami. Patrzcie, jaki z niego kucharz. No, no, no. O, myślę, że Gośka się tutaj troszkę, słuchajcie, zadłużyła, no ale gdzieś tam z tyłu głowy ciągle jej chodzi ten Akira po głowie. Myślę, że ona po prostu ma taką naturę łowczyni i chciałaby, żeby wszyscy faceci leżeli u jej stóp, tak? No. Być może tutaj kocha Leroya na swój sposób. No właściwie ciężko to wytłumaczyć, tak moim zdaniem. Niby tu jest tym zainteresowana, niby chce też być z tamtym, no dziwna sprawa. O. Wiecie, z Akirą może ma więcej wspólnego pod tym względem, że są w tym samym wieku, tak? Jednak tutaj Leroy, no, jest dużo od niej starszy, co by nie było, jest w wieku jej rodziców, tak? Więc, no. Znaczy może jest trochę od nich młodszy, no ale mniej więcej jest tak zbliżony wiekowo do nich. Ale widzę, że nawet całkiem, całkiem się tutaj rozumieją. W każdym bądź razie zobaczymy, jak to dalej u nich się potoczy. Biedna Armin, tak mi jest jej żal, słuchajcie. Następny odcinek będzie tylko i wyłącznie o Armin. <laughs> Już miałam sobie nią pograć tyle razy i po prostu zawsze coś wyskakuje. To jest nie fair. Boże, ale ten wampir w ogóle jakaś masakra, taki trochę Elton John, nie? <laughs> Nie żebym miała coś do Eltona Johna, ale taki, wiecie, styl jego sceniczny trochę. Tutaj kolorowe okulary, kolorowa marynara. Widzę, że Gośka zjadła tosty, słuchajcie, smakują jej. O kurczę, tutaj jakaś poważna dyskusja się rozpoczęła, słuchajcie, o rodzinie. O, no. Tutaj chyba coś narzeka, wydaje mi się, Leroy, słuchajcie, na okoliczne dzieciaki, że robią mu różne psikusy i tak dalej. On nie ma cierpliwości do dzieci, on tego nie ukrywa, on nie chce mieć dzieci po prostu. No. No Małgośka mówi, no wiesz co, ja tam generalnie o dzieciach to nie myślę, nie? <laughs> Dla niej to w ogóle chyba jest za wcześnie. Dla niej chyba w ogóle też dzieci to jakaś taka czysta abstrakcja, wiecie? Także chyba no, w tej kwestii się tutaj zgadzają, więc może coś romantycznego? <laughs> Żeby to przypieczętować, nie wiem, czy coś w tym stylu. Obejmij, czy. Dobra, i barabara jeszcze tam z samego rana.
Renable
Wiecie, no na razie Gośka nie myśli o dzieciach, tak? I jest jej dobrze tak, jak jest, ale nie ukrywa, że trochę tutaj, no może ją to dotknęło, tak? No bo to jest jednak facet, który jej się podoba, a on jej mówi, ale wiesz, ja nie lubię dzieci, więc jakby co, to no wybij to sobie z głowy, że tak powiem, ze mną. <laughs> Bardzo romantycznie. A fajne w ogóle jest to zdjęcie, nie? Ten portret tej kobiety, podoba mi się. Chciałam zawsze mieć coś takiego w domu u siebie, tak prywatnie, nie? Na ścianie gdzieś. Super.
Słuchajcie, to by było chyba na tyle w dzisiejszym odcinku. Także zapraszam Was na kolejny. Mam nadzieję, że uda mi się w końcu pograć Armin chociaż troszkę. Także trzymajcie się i pa pa!